Burmistrz Limanowej na internetowym czacie pyta swoich politycznych oponentów, aby ci wyrazili się jasno w sprawie budowy obwodnicy Limanowej.
Miasta Limanowa. Jaki jest stosunek do... Jeżeli Państwo uważacie, że ta obwodnica jest potrzebna, jeżeli nie chcemy dalej żyć w takim ruchu tych samochodów ciężarowych w centrum miasta, no to obwodnica jest potrzebna. Ale może być to oczywiście zablokowane, no i dlatego dobrze by było, żebyście Państwo tutaj pod tym względem to rozeznanie mieli. Także no, kandydatów oceniają oczywiście wyborcy, nie, nie inni kandydaci, ale proszę wszystkich bardzo kandydatów pytać o to, jeżeli Państwu zależy na tym, żeby te prace związane z obwodnicą były kontynuowane.
Aktualne informacje w tej sprawie przekazała nam poseł Urszula Nowogórska.
Około września należy spodziewać się decyzji środowiskowej. Cała inwestycja realizowana byłaby w systemie zaprojektuj, wybuduj, czyli firma, która będzie wyłoniona w ramach realizacji zadania, na niej będzie spoczywał obowiązek zrealizowania i przygotowania dokumentacji, więc czas na przygotowanie dokumentacji niejako będzie zaoszczędzony, bo to już będzie realizowane w ramach, w ramach tych działań, które będzie realizowała firma. Natomiast na pewno trzeba będzie przepychać się łokciami, żeby, żeby obwodnica Limanowej znalazła się w tym pakiecie obwodnic, które będą realizowane w ramach tych środków, które są w tej chwili zarezerwowane. Tak jak powiedziałam, to jest zdecydowanie za mało, żeby zrealizować wszystkie zadania.
Teraz w Ministerstwie Infrastruktury trwa audyt. Po jego zakończeniu będzie wiadomo, czy w ramach programu stu obwodnic znajdzie się finansowanie dla obwodnicy Limanowej i czy w ogóle ona powstanie.